Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny materiał pogadankowy, wyjechałem sobie z domku, także macie fajny widok. Tak się ustawiłem inaczej, pole, coś innego. Przechodząc do meritum tego materiału, o czym chciałem dzisiaj pogadać? O tym, co mnie ostatnio drażni. I tytuł tego materiału to będzie Nie każdy bohater nosi pelerynę. I chciałbym, żeby bardzo dużo osób sobie wzięło ten materiał do serca, bo chciałem Wam coś przekazać. Pewnie widzicie w dzisiejszych czasach wysyp osób, które twierdzą, mówią, o, selfmade milioner, ja wszystko osiągnąłem sam i tak dalej. Fajnie, nie? Ale dam Wam pewien przykład. Kiedy ostatni raz zastanowiliście się nad tym, jak jesteście przedsiębiorcą, bo ja bardzo często to widzę po przedsiębiorcach, którzy po prostu obrosli w piórka, czy na przykład ten tartak, który prowadzisz, funkcjonowałby, gdyby nie ten pan Romek, który przychodzi na 8 do roboty i pracuje do 16 i nosi drzewo za tą najniższą krajową, którą mu wypłacasz. Czy twój biznes dalej by prosperował w taki sam sposób, jak prosperuje? Czy ta głupia Małgorzatka, która jest księgową i robi niby nieznaczącą rzecz i pomaga ci podczas kontroli skarbowej, żeby urząd skarbowy się do ciebie nie dojebał, czy gdyby jej nie było, to dalej byś był w tym miejscu, gdzie jesteś? Dalej byś był tym selfmade milionerem? No nie. Bo to, gdzie jesteś, zawdzięczasz innym ludziom. I zobaczcie, że ja w swojej pozycji jakoś nigdy nie mówię, że o, do wszystkiego doszedłem sam i tak dalej. Wspominam o ciężkiej pracy, o tym, co musiałem zrobić, ale nie ujmuję nigdy pracy innym osobom. I podam Wam taki przykład. Dzisiaj wstawiłem na story właśnie to, że kupiłem swojej kobiecie dwa bukiety kwiatów. Byliśmy po prostu na wyjeździe, przy okazji rozwaliłem tam Porszaka, bo wjechała we mnie Niemka dupą, ale to inna kwestia. I pewna osoba do mnie napisała, czy coś przeskrobałem, że kupiłem kwiaty. Ja odpisuję, że nie, kupuję kwiaty co tydzień, co 2 tygodnie jak zwierzę. Aha, czemu? No wiesz co, no właśnie temu, że ta osoba była ze mną, jak ja spałem na materacu i nie miałem nic. I ja niesamowity, że tak powiem, niesamowitą część swojego sukcesu zawdzięczam tej osobie. Dlaczego? Ponieważ w momencie, w którym ja idę do pracy, jak macie film, ja wam to zobrazuję tak, jak macie film, dajmy na to Terminator, jest Schwarzenegger, prawda? No główny aktor filmu. Ale bierzecie pod uwagę, kto go nagrał, kto jest montażystą, kto wymyślił dialog, kto wymyślił fabułę, kto jest postaciami drugiego planu. Nie, skupiacie się na Schwarzeneggerze, prawda? Jak wchodzicie do restauracji, to widzicie tylko klientów, nie widzicie gościa, co podaje wam jedzenie, nie widzicie kucharza, nie widzicie szefa kuchni, nie widzicie menadżera, nie widzicie księgowej, nie widzicie tych osób, są niewidoczne, nie? No bo nie każdy właśnie bohater nosi pelerynę. I tak samo jest nawet z waszą partnerką, która jest.
Bo wiecie, ja może pracuję bardzo dużo czasu i widzicie tę moją pracę i tak dalej. O, Pablo stał znowu o 4:40, nagrywa nam materiał, odpowiada na raporty, prowadzi jeszcze inne biznesy na boku, robi coś. Ale gdyby na przykład mojej partnerki nie było, czy ja bym miał posprzątane w domu, czy ja bym miał ciepły posiłek w momencie, w którym wracam z tego głupiego nagrywania filmu? Nie. I to dla Was nie ma znaczenia, prawda? Bo nie przynosi pieniędzy do stołu. Bo nie jest spektakularne, bo nie pokazuje sukcesu. Ale to ma niesamowity wpływ na to, jak Wasz dzień cały przemija. Jak niesamowicie pozytywnie wpływa na Was to, że macie przy sobie kogoś, kto Was rozumie. Co mam na myśli? Jeśli ja pracuję, dajmy na to, bo zdarzają się dni po 18 godzin lub więcej, to ja nie mam kłótni w domu o to, że ja idę pracować, o to, że ja mam jakiś cel, o to, że ja nie wiem, kupiłem, kurwa, dwuosobowy samochód, który ma bagażnik z przodu, a do tyłu, kurwa, o, macie kanapę, kurwa, do której ledwo co możecie tam zmieścić. Nie mam o to problemu. Nie mam stania nad głową i jęczenia. Czy ta osoba mogłaby tak robić? Mogłaby. Ale tego nie robi. I za to też trzeba być wdzięcznym. I pytanie, czy doszedłbym tak daleko w życiu, gdybym nie miał takich osób wśród siebie. I dlatego nie mówię, że jestem selfmade. Bo ja wszystko zawdzięczam innym ludziom. Bo rywalizujecie, prowadząc jakąkolwiek firmę, robiąc cokolwiek, z drużynami, z innymi ludźmi. I jakoś o tych innych osobach, które nie są na świeczniku, na pierwszej stronie gazet w ogóle się nie mówi. Czy ktoś wie, kto jest menadżerem Messiego, Ronaldo? No nie, bo Ronaldo i Messi kopią piłkę. A kto im podpisuje kontrakty? A kto im podrzuca jakieś, nie wiem, tematy z reklamami i tak dalej, które mają podpisać, żeby zarabiać więcej pieniędzy? Kto, nie wiem, inwestuje ich pieniądze w mieszkania, w cokolwiek? Myślicie, że robią to oni? Nie, bo nie mają na to czasu. A o tym się nie mówi. O tym się nie mówi. I bardzo często nie mówi się o tym, szczególnie w podejściu do kobiet, bo dzisiaj moim zdaniem do kobiet to ludzie podchodzą rzeczowo, co mnie po prostu wkurwia. Bo, no nie wiem, może zostałem staroświecko wychowany bądź cokolwiek, ale naprawdę jakby nie widzicie w tym żadnej większej głębi? No, bo co ty mi dasz, co ty mi dasz? No jasne, ja też potrafię sobie sam ugotować. Jasne, ja też potrafię wszystko zrobić. Tylko że dzięki tej osobie nie muszę. Mam więcej czasu na co innego. Wstanę rano, mam uśmiech, że widzę tą osobę. Że ona jest przy mnie. Myślicie, że to wszystko, co mam teraz w życiu, cieszyłoby mnie tak samo, gdyby tej osoby nie było?
Myślicie, żebym był tym samym człowiekiem, którym jestem teraz, gdyby tych osób nie było? Bo te osoby dużo mi nauczyły. Bo też jedna rzecz, którą musicie zapamiętać, najwyraźniej widzicie się w oczach bliskich. I te rady, te kłótnie, o które macie z tą bliską osobą, to są te kłótnie, które mają największą wartość i największą ilość informacji zwrotnych dla Was. Bo bardzo często, jeśli, dajmy na to, wasza partnerka, partner się do was o coś przyczepi, to oboczepia się. Nie, nie czepia się. Widzicie codziennie, widzicie jak myjesz kurwa dupę, widzicie jak myjesz zęby, widzicie cały jebany dzień. Ma najwięcej informacji o tobie. W momencie, w którym ty się kreujesz na silną, super kurwa osobę, on widzi, że sobie nie radzisz, on widzi, że się stresujesz, on widzi, że się denerwujesz. Powinieneś być wdzięczny za to, że ta osoba jest przy tobie. I w szczególności chciałbym to powiedzieć też do panów takich, szczególnie takich, co właśnie osiągnęli coś w życiu wedle ich ego i mniemania. Schowajcie kurwa ego w kieszeń, zajdziecie o wiele dalej w życiu. Nie jesteście nikim wyjątkowym. Nikim. Skoro ja nie mam 24 godziny do wykorzystania i muszę prosić o pomoc inne osoby, zatrudnić do pomocy inne osoby, to nie będę pierdolił, że jestem selfmade milionerem, bo kurwa nie jestem, bo bym nie osiągnął tego, co osiągnąłem bez innych osób. Nawet tych, których podcięły mi skrzydła. Nie osiągnąłbym. Dlaczego? Bo dzięki temu, że mi podcinały skrzydła i we mnie nie wierzyły, to miałem chęć napierdalania dalej. Każdy, kogo spotkacie w swoim życiu, każdy, kto będzie, że tak powiem, choć kawałek czasu przy was, ma wpływ na to, gdzie jesteście. I nie bagatelizujcie ludzi na podstawie tego, ile zarabiają w waszej firmie, ile mają tego, tamtego, siamtego, bo to nie ma znaczenia. Bo gdyby nie oni, to byście nie byli w tym miejscu, w którym jesteście. I taka jest prawda. I wiecie, co to jest jeszcze najśmieszniejsze? Szczególnie jak ja współpracuję z ludźmi i nimi pomagam. Mam uczniów, którzy są oddani mi za to, że im pomogłem. Że dajmy na to, nie musi teraz kurwa pracować w kopalni, tylko siedzi i zarabia kurwa 100 tysięcy miesięcznie, wykorzystując i skalując się poprzez konta fundowane. I nawet już nie musi z kont fundowanych korzystać, bo już zbudował sobie taki majątek. I te osoby są wdzięczne. Ale wiecie też, jakie trafią się osoby? Właśnie takie, o których wspomniałem, które dzięki mojej pomocy, chociaż nienawidzę tak mówić i powiem tyle, to jest ich robota, ja tylko im pokazałem drogę. To, co oni z tym robią, to już jest ich, że tak powiem, broszka. Ale to bardzo właśnie często widzę po takich, że to oni osiągnęli sukces, że to dzięki samemu sobie, że nikt im nie pomógł, selfmade. Właśnie te takie pierdolce w głowie zaczynają się w momencie, kiedy coś ci wyjdzie, a byłeś nikim. I te osoby właśnie myślą w taki sposób i wiecie, jak to się potem kończy? Że te osoby, które były przy nich, oni się sami od nich odcinają. I co jest wtedy?
Nurek. Nurek do dołu. I wiecie co? Niesamowicie cieszę się, że takie osoby muszą odrobić taką lekcję. Bo to pokazuje, jak mało wiedzą i jak mało doświadczyły w życiu. Bo to, że teraz jesteś na szczycie, to nie znaczy, że zawsze na nim będziesz. I jak jesteś na szczycie, to musisz się cały czas zachowywać tak na tyle, żeby na tym szczycie być. I nie zapominajcie, nie każdy bohater nosi pelerynę. Nie każdy musi grać Schwarzeneggera w filmie, żeby coś znaczyć. Bo to, że wy jesteście główną postacią, to nie znaczy, że zgarniacie największą garzę. Pamiętajcie o tym, bo nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak sami mało jesteście w stanie zdziałać bez pomocy innych osób. I nie ma w tym żadnego wstydu, nie mam się z tego przyznać, że miejsce, w którym jestem, zawdzięczam też innym osobom. I te osoby doskonale wiedzą, o kim mówię, bo rozmawiamy na co dzień. I pozdrawiam i moją partnerkę, i pozdrawiam chłopaków, i wszystkich ludzi, z którymi mam kontakt i pomagają mi, czy to w innych biznesach i tak dalej, że pamiętam o Was każdego dnia i że nigdy mi nie odpierdoli i nie musicie się martwić, że takie coś nastąpi, bo pamiętam, kto był, jak nie miałem nic i pamiętam, kto był, jak nie było niczego. Także pozdrawiam tylko wszystkich serdecznie, a tym materiałem chciałbym przekazać, żebyście szanowali te osoby, które są przy Was od samego początku i żebyście nie dawali swojemu ego samego siebie kontrolować, bo ego w dzisiejszych czasach to jest najgorsze, co możecie mieć. I pamiętajcie, nie jesteście wyjątkowi, jesteście zwykłym chujem do szczania, takim samym jak ja. I nie dojdziecie nigdzie więcej w życiu bez pomocy innych osób. I pamiętajcie, że te osoby, których nie myślicie na co dzień każdego dnia, to są te osoby, które mają największe znaczenie. Pozdrawiam serdecznie.